Tutaj mamy pas i ten pas nieraz idzie ze skosa, tak jak tutaj widać, idzie ze skosa. To wtedy dochodzi do sytuacji, że ten pas się niszczy i to jest też bardzo szarpane. W związku z tym trzeba to wyregulować, żeby było w linii. Panie Andrzeju, jest robota. Tu jest nakrętka taka, ją dokręcimy później, bo teraz żeśmy ją tutaj zwolnili, po to, żeby była możliwość przesuwania tego koła, nie?
Tak.
I teraz z daleka popatrzcie Państwo, żeby było prosto w ten pas, czyli żeby te koła równo szły. Jak to tam sytuacja?
Ta wyjścia.
Jest prosto? Panie Andrzeju, jak ta sytuacja?
Okej.
Jest?
Okej, nie? Wojtek, zerknij tak swoim okiem.
Idzie ze skosa, czy prosto to idzie? Można było to jakiś linią przyłożyć.
Nie, deczko jeszcze, jeszcze na, na lewo.
Na lewo.
Tak, wiśta, wiśta.
Jest elegancko?
Jest do milimetr jeszcze bym dał.
W lewo?
Tak, dobra.
Jest. No i dobra. Teraz skręcimy tutaj to, żeby tą tuleję wyciągnąć i żeby to się zacisnęło. Tu widać, że to sto mil, żółty, porządny Sanok. Made in Poland, Sanok S A. Pan Andrzej teraz dokręca tutaj taką nakrętkę, która wyciągnie z, yy, taki z klina idącą specjalną,
To tu dożywocie tu jest.
specjalną śrubę, która zablokuje nam, żeby to się nie przesuwało na tym wałku. Bo tu jest więcej możliwych regulacji. Można sam wałek regulować na tych łożyskach nastawnych. One tu są oba nastawne. Ale my mamy wałek dobrze ustawiony. Nam chodzi tylko o ustawienie tego pasa, żeby, żeby szedł po prostu prosto w dół. Tu trzeba by mieć jakiś specjalny klucz, my nie mamy. W związku z tym posługujemy się żabką. Jeśli ktoś by tego nie skręcił, to by doszło do sytuacji, że napęd by nie działał. Po prostu by się nagarniacz nie kręcił. Bo przez ten wałek jest przekazywany napęd nagarniacza. W ogóle te całe mechanizmy tutaj są wszystkie tak skomplikowane, żeby tylko nagarniacz kręcić. Bo napęd, napęd kosy jest bez żadnych takich regulacji, jest stała prędkość. A nagarniacz możemy przyspieszyć i zwolnić. Coś tam co gwint nie idzie? Co tam się dzieje?
Widzicie, tylko to jest bardzo drobno i powoli.
No właśnie, idzie nam bardzo powoli. No to kręcimy dalej, no co zrobić.
Co ja takiego zrobiłem? Za co ten wyrok?
Panie Andrzeju, no chcemy to zrobić, żeby nam się to nie kręciło, bo żeśmy tu uregulowali to, żeby ten pas nam szedł prosto. Ładnie to dokręcimy. Wojtek, mógłbyś przynieść miarkę? Bardzo dziękuję. Tutaj zmierzymy jeszcze jeden wymiar. Ludzie o niego pytają często. Zaczyna już być opór chyba, nie?
Jeszcze nie.
Bo tam jest ta podkładka z ząbkami, żeby, żeby tej, tych ząbków nie powyrywać.
Nie wiem, czy tam coś z niej zostanie. O, teraz już mamy opór.
No dobra, weźmie pan to jeszcze pokręci. Ja tu trochę zablokuję może trochę, żeby to jakoś mocniej dokręcić. Już jest mocno? Dobra, starczy. Weźmie pan teraz tak to obróci, żeby któryś ząbek pasował na wcięcie. Czyli teraz kręcimy całością. Albo tym się da obrócić? No dobrze, dobrze, żeby któryś ząbek nam pasował.
Czy pasuje?
Ten chyba pasuje, nie? Nie, ten nie.
Nie, nie, nie.
Trzeba będzie, Wojtek, jakiś mały przecinaczek i młotek.
Co tu tak trzaska ten łańcuch?
Ten też nie pasuje.
Może by nakrętkę
Chyba żaden nie pasuje. Czy któryś będzie tam bliski? Tam był któryś bardzo blisko. Weźmie pan jeszcze obróci.
Nie.
Żaden nie był? Albo nakrętkę trochę dokręcić może. Zaraz ja zablokujemy ją, Wojtek, ją. Tylko pokażę pan, który, który ząbek ma gdzie wejść, bo tu jest na przykład ten, nie? Brakuje minimalnie. Weź, Wojtek, gdzieś tam może w łańcuch wsadź w tryby gdzieś tam ten, żeby się nie obrócił. Gdziekolwiek. Tu? I teraz pan tak to ustawi. Nie, nie, poczekaj, bo pan Andrzej obróci tak tą nakrętkę, że akurat ustawi nam równo. On jeszcze ją dociągnie minimalnie. Dobra, już za dużo pan pociągnął.
Akurat.
No dobra, teraz ten ptaszek trzeba zawinąć. Ten rowek, żeby wszedł.
Dobrze, dziękuję. Mamy uregulowane.
Ja bym go zluzował, ten łańcuch.
Kogo? No to trzeba zluzować.
On za mocno napięty jest.
Tak?
Tak mi się wydaje. Moim zdaniem.
No i dobra. To wiele osób nie ma tej osłonki i im to wszystko tutaj tańcuje. Można tutaj dać zwykły kątownik. Myślę, że taki piątka, pięćdziesiątka by wystarczył kątownik. Otwór, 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 otwór. I można dać zwykły kątownik, żeby tylko to wzmocnić bez os-, bez, bez tutaj tych osłon. pięć razy dwa, pięć razy półtora by nawet wystarczał zimno gięty kątownik tutaj. Albo najlepiej dać sobie pięć razy cztery i będzie na pewno trzymać. I tutaj rozstaw na tych śrubach, bo to jest istotna rzecz. Już podam, ile tutaj jest. Jest to czterdzieści. Czyli od tego otworu do tego otworu jest czterdzieści. czterdzieści centymetrów. I na tej, i, tej, i tego dystansu się trzeba trzymać. czterdzieści centymetrów, tak zrobiła fabryka. Przy, przy założeniu, że mamy oczywiście ten spornik, bo tego spornika często, gęsto też ludzie nie mają. No to może podam jakiś jeszcze inny wymiar. Ile jest na przykład stąd dotąd? Też czterdzieści, czyli od tego, od tego do tego też jest czterdzieści. No to jeżeli od tego do tego czterdzieści, to i od śrub jest czterdzieści, bo to jest równo. czterdzieści centymetrów proszę się trzymać. Panie Andrzeju, zakładamy osłonę. Założymy teraz piękną osłonę, chwila. Panie, pan Andrzej teraz założy osłonę, ona tu bardzo ładnie pasuje. Jak widać, jest w kolorze też miodowym. Dobra. Nie, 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 panie Andrzeju, jest źle założona osłona. No tu leciutka przecież robi. Na dole są dwa motylki. Nie jest, nie jest ta, ta dolna osłona oryginalna, ale motylki, motylki są tutaj na śrubę, chyba to ósemki są, nie?
Ósemki.
Mało kto ma tą osłonę. W ogóle osłony headera, w headerze ludzie wyrzucają, bo mówią, że wtedy nic nie widzą. No to najlepiej sobie siąść na Vistuli, tam jest silnik odkryty, wszystko jest odkryte na wierzchu, wszystko się kręci. Ta osłona jest piękna. Tutaj powinna być osłona wałka, osłona wszystkich tych rzeczy, osłona przegubu, osłona targańca, osłona napędu nagarniacza. Tu jest tak zrobione, żeby ktoś spadł w zasadzie, nie wiem, z pomostu tutaj między gardziel, między header a bizon, no to, to w zasadzie nic go nie powinno złapać. Albo jak ktoś tu wejdzie, jak to się wszystko kręci. Teraz jak my byśmy tu weszli, to tak. Tu nam nogawkę złapie, tu to złapie, tu to. Podejrzewam, że gdzieś kiedyś był jakiś wypadek i ktoś tutaj wpadł na pomysł, że trzeba to wszystko zabunkrować, żeby wszystkie wirujące, tłukące, chodzące części w bizonie były zabunkrowane.
Za, za, za osłonami. No sam nagarniacz się kręci, kosa się kręci, no tego nie możemy osłonić. No bo gdyby była osłona na całego nagarniacza, to by kombajnista <laughs> nic nie widział, by kosił w ciemno, ale kurz by nie szedł przynajmniej.